Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Age of History 2. Przepraszam za takie jąknięcie się, nie wiem, jak to nazwać. <clears throat> Jakoś język mi się poplątał. No i co? Od razu lecimy rekrutować, lecimy rekrutować armię na Indonezję. No i może coś wejdzie jeszcze w to Lesotho. Bo też takowa możliwość jest. Jezu, ile tu w Zigen jest. 26 tysięcy. No dobra. Bierzemy wszystko do Amsterdamu. I płyniemy na Indonezję. Dobra, 300 tysięcy. I te 60 jeszcze na ziemię wyślę. Dobra, te 300 już dopłynęło. Tutaj 100. Na was pozostałe 200 jednak trzeba. Dobra, i od razu wojna. Na co tu dłużej czekać? Gdzie reszta? A tutaj. Dobra. Wbijamy się oczywiście tutaj w wyspy. A to jest nasze.
Nie, to poczekajcie. Jak się cofało, no. Dobra, nie wiem jak się cofało. Znaczy zapomniałem tak nagle. To jest moje. To tutaj trzeba. Tak, to... A nie, to Australii, to jeszcze inaczej, no dobra. Wiem, że desant na stolicę to głupi pomysł, ale chcę. W sumie nie najgorzej. 8000, nie wiem co się stało w tej Indonezji. Gdzie jest ich najbardziej zaludniona wyspa. Nie ma. Okej. No dobra. Rozumiem. No. Was sobie podzielimy. Tutaj, no akurat też Indonezja to takie państwo. No, nie powiem, że wyspiarskie, bo to chyba logiczne. I widoczne. Ale też za bardzo nie lubię jej podbijać ze względu właśnie na te jej wszystkie wyspy. No ale nic, to też trzeba podbić do całego świata. No, pod Q, właśnie. Ach. I jeszcze raz tak powiem, bo się dużo osób w komentarzach pyta. Znaczy dużo, jak na kanał dużo. Dlaczego nagrywam tego Age'a dwójkę, a nie trójkę? Trójka jest, wiem o tym, mam tego świadomość. Mam też świadomość tego, że filmy z dwójki mogą już nie być tak popularne jak z trójki. Wiem o tym. Ale ja nagrywam dwójkę ze względu na to też, że właśnie dużo osób się przerzuciło na tą trójkę. Tak jak mi jedna tam z osób napisała. A dwójki już za dużo osób nie nagrywa. A to też nie znaczy, że jak gra jest starsza od jej nowszej wersji, odświeżonej, To nie znaczy, że jest gorsza. Mniej dopracowana, owszem, może być, ale nie jest gorsza. Ja sobie chyba wezmę jednak rozmowy pokojowe. A, to nie moje. No dobra. Ale będzie granica. No dobra. Nie chciałem w ten sposób, ale widzę, że muszę. Bo nie mam wojska w tej części. I tutaj jeszcze. Okej. Tutaj, tu mam aż za dużo. 16 tysięcy. Kawałek tutaj. No i chyba by było na tyle z tych zabaw tutaj. Mamy tą całą południową Afrykę. To niech się Zambia nimi pobawi. A my sobie zaatakujemy Zambię. <clears throat> Tutaj, jejku. W tej Afryce też nie jest najgorzej. Tak widzę, że w sumie to ludzi też tutaj jest wielu. A, ale tylko przy wybrzeżach. No i w Europie bardzo. Brazylia się tu wyróżnia. W Monachium jest najwięcej, 34 tysiące. No. To jest dobry wynik. <clears throat> Dobra, do Aleksandrii. Wszystko. W tym wypadku 100 ileś tysięcy, 160 plus te 50, co jest w stolicy Arabii byłej. Czyli do Zanzibaru po prostu. Z Zanzibaru. Tyle. Musieliście ją zostawić.
Dobra. To zrobimy tak. Lesotho. Wojnę. Weźcie. Jest. No właśnie. Dobra, to my w tym czasie sobie przejdziemy jednak na Indonezję, bo widzę, że ta wojna <clears throat> na razie to tam nie przystopuje. <clears throat> 10 tysięcy, 2 i 1000. No. Zanzibar. Przepraszam, Zambia. Południowa... Dobra, zobaczymy. Na razie się z Indonezją pobawić. Jeszcze raz trzeba. Tutaj tej wyspy na razie jeszcze nie idę. Zamek mogę postawić i port. 5000, 6000, no. Średnio. Gdzie jest? Tu, dobra. Tu. W większości armii nie ma, widzę. Dobra, drugą twierdzę stawiamy. Te dwie armie podzielimy sobie, ok. Tu te wyspy... Dobra, da się. Całe szczęście. Dobra.
Okej. Tak ciekawie granice porozkładane są, no ale dobra. Okej. A, zapomniałem o tamtej. Przepraszam. Tu, no tutaj jest 40 tysięcy. No dobra. Okej, was przeniesiemy od razu. To jest jeszcze inna prowincja. No co jest nie tak? Okej. Przepraszam za takie nieodzywanie się ogólnie. Ale no, nie za bardzo mam co komentować. <clears throat> Na pewno sobie podniesiemy znowu na populację wydatki. Bo pod to ekonomię niby można iść, ale jakoś nie do końca chcę. Okej. No co jest? W kółko coś mam asymilować?
Tutaj. Co to? A to ich stolica, ojejku. Rozwiązujemy. Armia. Nie ma armii. Dwie prowincje. Jest 100%. Żadnej wasalizacji. Dobra. 15 tysięcy w populacji mam najwyższy. No i trzeba teraz asymilować wszystko. No nie, jak ja tego nie lubię. I was, bo to jest duża wyspa. Tak podzieliłem armię ogólnie, żeby jakby jakieś bunty były. Bo nie wiem, jak to tu ze stabilnością. Ech, nie najgorzej. Ale i tak. Te procenty w tej grze to są porąbane. No, cały czas coś. No. 190.
70% prawie. O! Lesotho przegrywa jednak, już nie ma zabawy tej przecudownej ich. No dobra. To sobie podbijemy to, co zostało z południowej Afryki. Właśnie. I gdzie jeszcze? To coś? No. Dobra. Ile jest państw? 9. Z czego Zambia jest nisko bardzo. No nie wiem. Polska dalej się trzyma, ma potężną ekonomię. No ja największej nie mam, tylko w Meksyku. Ile wy tu... Okej. Widzę, że tak. No ale dobra. Na razie to by było tyle. Podbiliśmy sobie Indonezję i kawałek Afryki. Mamy chyba już 70%? 69,7, no dobra. Prowincji. No i cóż, ja zapisuję. Życzę wam miłego wieczoru. Dzisiaj jakoś mało mówiłem. No ale cóż, w kolejnym filmie postaram się trochę więcej mówić. Miłego wieczoru. Pa, pa.